Teraz czekamy oczywiście na finalną decyzję prezydenta, ale co ty myślisz o tej ustawie, no i co ona finalnie nam przynosi, jeśli faktycznie miałaby wejść w tej formie?
Cała branża mówiła, że ta ustawa jest wysoce restrykcyjna i bardzo szczegółowa i że nie może zostać zaakceptowana. Ja byłem też wśród tych prawników, którzy próbowali wdrożyć zmiany do tej ustawy i powiem szczerze, coś, czego ludzie się raczej nie spodziewają. Sporo udało się zrobić mimo wszystko i teraz się tak zastanawiam, czy faktycznie jeśli prezydent zrobi weto, to czy jesteśmy w stanie doprowadzić do powstania nowej ustawy skutecznie, czyli żeby inna ustawa weszła w życie, bądź czy jesteśmy w stanie doprowadzić do takiej zmiany tej ustawy, żeby ona została odchudzona o powiedzmy 50%, co wciąż by sprawiało, że ona będzie bardzo długa i bardzo szczegółowa. Czy nie lepiej jednak przyjąć to, co jest teraz i w konsekwencji móc się w ogóle starać o te zezwolenie? Coraz bardziej skłaniam się jednak do tej metody, żeby spróbować działać na tym, co powstało, bo faktycznie ta polska ustawa będzie najdłuższą w Europie razem z wszystkimi przepisami.